Siema, siemaneczko widzowie, z tej strony Grzesio znowu idzie, ja będę grał w Rivals, waszą ulubioną gierkę Rivals. Wszyscy razem Ave Rivals i ze mną nie tylko ja będę tutaj grał, ale ze mną, jak już widzicie tutaj okienko w drużynie jest Nubek!
Yeah!
Siema Nubek!
Niszczyciel Nubek!
Będziemy robić najbardziej epickie duo, jakie może być. Dwóch idiotów kontra cała masa prograczy.
I...
I jak damy sobie radę?
Tak!
Czy damy radę?
Tak, damy radę! Na budowę idziemy. Uo!
No, dobra, no to dawaj, graj i lecimy jeden na jeden. A, nie jestem dowódcą drużyny, ty jesteś dowódcą, Nubek.
Jeden na jeden?
Tak, i, e, dwa na dwa, Jezu, jeden na jeden, ja tutaj.
No właśnie, no nie możemy, jak jesteśmy w drużynie.
No, już, już mnie ponosi, nie?
Już cię tutaj, kurczę.
Przyzwyczajenie, ja za, ja za często, no. Ogólnie bierz broń jaką chcesz, jaką najlepszą, mamy ich zamieść, mamy ich wgnieść w ziemię, mamy ich zasadzić jak drzewko w Minecrafcie normalnie.
O, dobra, dobra. To ja wiem, jaką broń chcę, znaczy nie wiem, jaką broń chcę w sumie.
Lecimy z nimi jak, z diamentowo, jak na diamentowej łopacie z dirtem normalnie.
O ty, jakie one poziomy mają oni! Ty, co to ma być? Co to za matchmaking?
Wyzwanie.
sto pięć, sto czterdzieści, no to kurczę, to powodzenia.
To się nazywa wyzwanie, Nubek. To się nazywa wyzwanie.
Dobra, wiesz co, ja pójdę na taki standardowy w miarę zestawik sobie. Znaczy w miarę standardowy, tylko karabin sobie wziąłem ze standardowych rzeczy w sumie, to więc średnio standardowy.
Ja tutaj mam zestaw normalnie. Pff.
Happy Meala normalnie takiego.
Lecimy, no normalnie, ale lecimy z nimi normalnie, jak z ostatnimi lamusiami.
Hu, dobra.
Pyk. Ja od razu jump style.
A ten to już stoi sobie, ten nic nie robi, ten ma to gdzieś, on nie chce grać. Tak więc wypierniczaj stąd, jak nie chcesz grać. Oj, ej, ja, ale ja z kolegą twoim gadałem, nie z tobą.
Ej, te, o.
Co ty tutaj, kurczę, tak...
Co on ma nożyk?
No nie, no do mnie strzela, jak ja do jego kolegi próbuję się pobawić. Nie ma tak, nie ma, nie wolno, nie, nie, nie.
Headshot!
A ten drugi w ogóle się nie ruszał, dlatego miałem takie, ej, ty rusz się, kolego.
A no to co, no ma kolegę, który się nie rusza, no bywa.
Wiesz co, ja wezmę sobie łuk, bo łukiem nigdy nie bawiłem się, ciekawy jestem łuku.
No to dobra, dawaj łuka.
Jestem Robin Hood!
A wiesz dlaczego Robin Hood?
Chodzia! Oj, on mnie strzela! Tak nie wolno. Chodzia. Oj, oj, dobra, dobra. Nie będę Robin Hoodem jednak.
Ała! O Jezu, jak dostaliśmy instant po, u, po łbie.
<laughs> Robin... No... Dobra, to wiesz co, to idę jednak standardowo.
Dobra, dobra.
Dobra, flargana wezmę sobie może, o, tak, z flargana ich na początku. Puf!
Ej, podpalił mnie! O...
No, podpalają, kurczę, już takie widać, że oni nie potrafią normalnie, tylko muszą podpalać.
Wylamusi. Ej, jak on... Ej, widzowie widzieliście, on był obrócony plecami i mnie zdjął, nie?
Uś, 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 uś.
Citerzy jacyś, citerzy, citerzy.
Ło!
Nie no, dajesz Nubek, dajesz Nubek, dajesz Nubek!
Uś, uś.
Nubek, mi się wydaje, że...
Za dużo ich tutaj!
Nubek, mi się wydaje, że ty masz jakieś lepsze rzeczy u siebie w tym w zestawie.
Jejkuś!
Proszę, proszę ich teraz użyć, tajnych broni jakie masz. Ja też biorę tajną broń.
No dobra, dobra, rozumiem, rozumiem, tajne bronie. <laughs>
Robimy rozpiernicz z giatów! A, płonę, płonę, jaram się normalnie tą rozgrywką.
Płonie ognisko w lesie! <laughs>
Grzesio chrust już niesie, uuu.
O Jezu, to było odpalone.
Dobra, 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 opanowałem się. Już się opanowałem. Już.
No, spokojnie, oddychaj, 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 oddychaj.
Oddycham, oddycham, oddycham. Zniszczcie wszystkich! Woohoo! Po co przeładowywać, jak można non stop strzelać?
Dokładnie!
Woohoo!
Po co komuś magazynki? Najważniejsze są pojedynki.
On też ma to! On też to używa! Oni we dwójkę tego <laughs> używają!
Aaaa! Dobra, przegrali.
Jest! I tak wygraliśmy! Jesteśmy lepsi od nich, mimo tego, że oni też użyli mojej taktyki pay to win. <laughs> Grzesiu, to wiesz...
Bereo, Bereo do nas teraz napisze, nie? Bereo. Jakie Bereo, kurde? Berło! Będziesz puciował, gościu, a nie. Puczuj berło króla!
Uuu! Rakietowiec! Rakietowiec! Uważaj, ten rakietowiec jest u nich. Dawaj go, jest!
No i Esia z wami!
I ładnie zniszczeni!
My jesteśmy Esia Gang normalnie.
Nie ma to tamto. Essa!
Esia! Sigma Gang normalnie jesteśmy, nie?
Nie ma na nas mocnych. Frrrr. <laughs> Ty, ty frrr, ty nie frrchaj tutaj, tylko... O, uważaj, snajper!
Ale dostał?
Snaj... Snajper! O, ty snajperze jeden zapierdziany! Do mnie tu będziesz, myślisz? Do mnie? Do mnie? Nie ma takiego snajpowania mi tu!
Pyk! Ale mu wsadziłem tą rakietę w giata.
Dobranoc, do widzenia i smacznego!
Dziękujemy, dobranoc, lamusi.
<laughs>
Normalnie jakby to powiedział Ronaldo.
Three! <laughs> Ojej.
Tak to się robi, nie? Najlepsza ekipa. Noobek i Grzesio. Dobra, dobra.
Dobra.
Mam cały mój zestaw. Rakietnica plus Uzi.
Ja wziąłem sobie... Ja sobie wziąłem normalny zestaw i taki ten karabinek. O, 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 dobra.
O, ma mają te lodowe berło.
No to nieprzyjemnie. A dobra, ten już padł jeden. O, i drugi też padł, pewnie.
Drugi też.
Oni nie mają tutaj co robić z nami.
Ja to, ja to, ja to bunny hopem cały czas lecę, nie?
Wiesz, w sumie też sobie wezmę tego, bo w sumie nie grałem zbytnio tą rakietnicą, więc rakietnicą też pobawię.
No chyba nie.
Poczekaj. O, ale dostał z ciała! Co mi tutaj... Ajajaj, nie udało mi się niestety tym razem. Zjadł mnie. Dobra, dawaj Grzesiu, ty dasz radę tutaj. Pewnie, pięknie, eliminacja! I uważaj pod dupką? Dobrze. Jeszcze raz go w dupkę.
Nie!
Oj, prawie.
Miałem strzelać.
<clears throat> Nie pykło, nie pykło niestety. Dobra, biorę karabinek, biorę sobie rewolwera i zobaczymy teraz, jak to pójdzie.
Nie pykło, nie?
Zwykły granat wezmę. O, dostał. O, ten próbuje zamrażać, ale z niego jest niedobry chłopak. Taki nie fair. Nie ma, kolego, proszę tutaj iść spać. Dobranoc. Nie ma takiego grania.
Dobranoc, pchłynanoc, kalaluchy po... O kurde.
Co on zjadł?
O, o, przeładowywałem. Nie ma! Nie ma, panie kolego. Mm, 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 tak nie wolno. My tu jesteśmy kozaki.
Dobra, teraz full, full zestaw bunny hop biole, czyli shotgun, Uzi i mają prześlane.
Bani.
Pyk, pyk, pyk.
Grzesio Bany. Oj, oj, ej, zamroził mnie! Nie, nie! <laughs> Jak ja nie lubię zamrażania, zamrażanie jest głupie i bez sensu.
Jeden.
Dawaj go, dawaj go! Oj, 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 niestety nie pykło.
No, ja zapomniałem przeładować, widzowie, wybaczcie.
Ledwo, ledwo, siedem życia mu zostawiłeś.
Nie miałem przeładowanego, nie? Nie miałem przeładowanego.
Dobra, flargana i torba. One, oni cały czas próbują zamrażać z daleka, to jest nie fair, to jest pobite gary są.
No, nie zamroził i wysadził, nie?
Oho.
Dobrze, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą.
Gdzie jest drugi? Czekaj, przeładuję.
Nice!
<laughs> Nie ma, do widzenia i dobranoc.
Nice! I Sigma Team, Sigma Team, Sigma Team.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
A boy, Sigma boy.
Uhu! Nie, zostawcie Grzesia, zostawcie Grzesia! Nikt nie będzie Grzesia mi zamrażał, to mój kolega Grzesiu!
Oj, za tobą rakietnica.
<laughs> Nie, nie, nie zdążyłem przeładować, nie zdążyłem przeładować.
No. I odleciałeś, i odleciałeś jak balonik.
No, odleciałem w pokoju.
Odleć w pokoju Chrystusa.
Dobra. Idę w twoje ślady.
<laughs> Bunny hopem, bunny hopem.
Czemu nie miałem przeładowanego flargana? Oni cheatują, nie miałem przeładowanego. Boom, boys!
Leży.
Tu jest drugi. Dawaj go. Oj, nie trafiłem, tak jak chciałem. Boom! <laughs> Dawaj go!
Ja leżę. Nice.
Jest za sto dwadzieścia w dupkę!
Nice. W giata.
Yeah! Giata!
Giat!
Giat?
Giat!
Eee.
Ta la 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 Brashman!
Nie, nie. Nie, zamroził mnie! Zamroził mnie! A, ua, ua, ua! A. Zamroził. <laughs> Zamroził mnie.
No.
Oj. Oj, dobra, teraz już koniec zabawy, ty, teraz już poważnie trzeba, poważnie trzeba iść, widzę.
Ten na telefonie gla, nie? No, cztery cztery jest.
No dobra, no to teraz już tutaj trzeba na poważnie, to bierzemy hop, hop, normalnego zestawa Happy Meala mojego. Oj, nie trafiłem tam, gdzie chciałem, więc nie fajnie. Dobra, ten tutaj idzie do mnie, widzę.
Zamroził mnie.
Gdzie on jest?
Nie żyje.
Dobra, jest tu, tu jest drugi. A i zamroził mnie teraz! A siebie też! <laughs> Haha! Siebie zamroził i zabił siebie dzięki temu.
No i Esia z wami, lamusy!
Woohoo! Nie ma mocnych na nas. Yeah!
Ty, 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 ty.
Tyry, tu, tyry, tu. No i co?
Zawsze niepokonani, no i Esa jest z wami, niepokonani i Esa z przeciwnikami.
Yeah!
No to co, lecimy nexta!
Woo!
Jak nam tak dobrze idzie.
Next to! Next to rondu!
Nexto! Aha, dobra.
To ja wiem, że to będzie nieprzyjemne. To już czuję, że w moim serduszku będzie.
Biorę snajpę, biorę snajpę.
Ja na razie karabinek wziąłem. Dobra, oni tutaj przyjdą zaraz nas pewnie się przywitać. Snajperzy! Dwaj snajperzy są!
<laughs> Obydwoje dostali.
Co kurde? No.
Oni już... I tak to się robi!
Psy! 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 Psy!
Nie wiem, za kogo się mają, nie?
Dobra. No, też biorę snajperkę, zobaczymy. Jak oni chcą być kozakami, to ja mogę pomóc im. Przedstawić się. Dzień dobry i do widzenia zrobić. Gdzie oni są?
Aj, o nie!
Oj.
On mi z katany odbił pocisk, uważaj!
Ojoj, ich jest dwóch. Aj! Uh. Aj! <laughs> Jajku, ja nie mam szans!
Dasz radę, dasz radę, Nubek. Da daliśmy... Nice. Oj.
Aj, aj, aj.
Oj, oj, oj.
Tak, strzelaj, strzelaj do ściany, kurde, głupku ty. Dobra, teraz już koniec zabawy, już koniec miłego nubka, a teraz Nubek Pro się włącza i do widzenia wszystkim.
No nie, szybciej mi trafił heada, szybciej mi trafił heada, nie?
Dawać.
Uważaj.
Aha, aha.
No telefonowczy, nie? I, i, o, na telefonie masz tak, że a, e, auto klik masz, nie? Na ten, na strzał.
No. Kurczę. Ciężko. Dobra, mam pomysł. I. Ty nie w tą stronę rzuciłem.
Dobra, jeden dostał heada, jeden dostał heada.
Gdzie jest ten drugi?
E, dużo obity, dużo obity jest i był tam u góry.
Aha.
Uważaj, bo on ma katanę, więc jak w niego nie strzelaj z katany, tylko z uzika, podejdź go na blisko.
No. Taki mam plan. No nie jest! On w ogóle nie był ubity!
No.
On jeszcze siedemdziesiąt siedem życia miał.
Jak nie był? O, ja mu sześćdziesiąt przecież zablałem na sto procent z rewolwera.
No. No, a ja mam pięćdziesiąt teraz.
Aha, no to ciekawe, kurde. Czyś tak dla matematyki nie potrafi, albo się uleczył.
No, to się nie matematykuje.
Jeden hedzik. Dostałem też heada, uważaj.
Dobra. Gdzie oni są?
U góry, u góry. O, oto, o.
Ej, czemu nie... Aha.
Katana. Odbija pocisk, pamiętaj.
Dobra. Upa, pum!
No.
Ej, myślałem, że mi się uda go tak zdetonować. Dobra, nie biorę jednak snajperki, bo snajperka to nie dla mnie w ogóle. Snajperka to nie moja bajka.
No, mi akurat ładnie hedziki siadają na jednego z tych lamusów.
Biorę... I, i.
Na snajpie. Tylko... No i odbił mi pocisk tą kataną.
Mhm.
Ty się tą katanę wiesz coś rób pochwę swojego giata.
Nie ma! O, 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 co ja, jakie, jakiego ślizgo zrobiłem profesjonal. U.
No, takiego profesjonalna, że prawie spadłeś.
To była taktyka. Gdzie on jest?
Pod tobą.
No. No chodź kolego, chodź!
Dasz radę, Nubek.
Pokaż co potrafisz. Mam pomysł.
Dasz radę, dasz radę, wierzę w ciebie.
U, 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 u. Co nie dostał? Nie, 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 aj, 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 aj.
No był, był za daleko, był za daleko. No i pierwsza przegrana.
E, szkoda. No niestety, nie zawsze się wygrywa. Daliśmy im szansę po prostu i tyle.
Dokładnie, dobra, polecimy, polecimy jeszcze laścika, nie?
<laughs> Dobra, laścik.
Nie no, nie nasza ręka była, nie?
No, to dokładnie, to o to chodziło tylko.
My chcemy Alenkę, my chcemy zawsze Alenka, tylko Alenka.
Nie, nie dawajcie, nie, jakieś skrzyżowanie durnowate.
No i znowu snajperzy. Dobra, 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 jest git, je, jest gicik.
Ale dobra, mamy rękę. Możemy próbować tutaj naszych sił specjalnych.
Lecimy z nimi. Normalnie lecimy z nimi jak z pierogami u babci, jak świeżo przygotowała, nie?
To, jak ja, ja pierogi to bym zjadł.
No, pie, pierogi zawsze były super, nie? Jeszcze takie, wiesz, świeżo wyjęte z wody, jak ba babcia miała i tak się je podjadało, kojarzysz?
No. No. Ja to, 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 to lubiłem. Gdzie oni są w ogóle? Nikogo nie trafiłem w ogóle jeszcze.
Latają tutaj, ja ich trafiłem kilka razy, nie? Ja, się, ja w smoku teraz.
O, jest! To co dwa razy heada i się kurczę popłakał prawie chłopaczek.
Jej już nie ma.
Gdzie jest ten drugi? Jak ja nie lubię tych smoke bombów, one są za długo! Idź sobie!
One w ogóle znikają kiedyś?
Na górze! Nie ma już.
Był na górze, był na górze.
Spadła z nieba gwiazdka nasza. Mua!
Do nieba nie chodzę, bo mi nie pod lodzie.
Czółko. Bo jest mi nie po drodze.
Ale ty fałszujesz, nie?
Niebieski śpiew nubka.
Niebiański, kurde. Ta.
No. Nie ma, panienko, tutaj droga. Dobranoc i do widzenia i smacznego. O, tutaj w niebie jest. U, u, u! Nie bij mnie! Gdzie ona się tam kitra? Ej, do mnie chodź, nie do, tam z Grzesiem biegasz sobie.
I dobranoc, pchły na noc, a karaluchy pod poduchy.
Ej. Dobra, wiesz co, w sumie też sobie rakietnicę wezmę, bo się fajnie bawi rakietnicą jednak niekiedy.
Tak, rakietnica jest super na tą mapę, nie? Maj...
O, dostałem z granata!
Woo!
Wystrzałowo, guys!
<laughs> Ło, ło.
Aj. Jest za tymi.
Ło.
Oj, oj. Do, dobra, daliśmy im foli w tym meczu, daliśmy im foli.
Ajajaj. Chory, no dosłownie.
Gdyby nie było, to, to było takie faworyzowanie przeciwników, żeby ten nie załamali się i nie zrage-quitowali.
Żeby nie płakali, no bo zaraz, zaraz powiedzą, o nie gramy z wami, bo wy głupki jesteście.
Dokładnie.
To my tak, a to chodź, zagramy tak, żeby było wam fajnie.
No dokładnie. No dobra, do mądrych też nie, nie należymy i głupki to takie trochę...
Możemy udawać przynajmniej mądrych.
No dokładnie, E równa się M C kwadrat.
Tak, i, i dwa plus dwa to cztery, z tego co pamiętam jeszcze.
Aj. Dobra.
Chodź tu, koleżanko droga. Czekaj, ja ją tutaj...
Dawaj, Nubek. Nice!
Nie ma uciekania przede mną!
trzy jeden.
Ja jestem tutaj z... normalnie niezniszczalny nubek. Niezniszczalny, powiedział.
Dobra, zamie zamieniam rakietnicę na shotguna. Tego się nie spodziewają lamusi.
I podpalamy! Ile ona życia miała, kurczę? Ja tak pierdziałem i pierdziałem, ona sobie po prostu stała zadowolona.
Nie wiem, ale... Ale dobrze powiedzieć, ile miała, bo już nie ma.
Hihi. O, podrzuciła mnie. Zostaw mnie!
Dobra, ja, ja nie żyję, bo mnie trafiła, pod nogi specjalnie strzeliła, nie? A ty mołotowa jeszcze masz, cwaniaczku.
Czekaj. Mam pomysł. Nie mam już. Nie ma!
Nice! No jeszcze.
Dobranoc! Mua, w czółko.
Dobra, po, pora to zakończyć. Jakoś wystrzałowo-bombowo granatem i tym mołotowem.
Dobra, wyściałowo to wyściało, poczekaj. Woohoo! Jedziemy! Wyściałowe!
Na pełnej!
Woohoo! Nie przeładowujemy, bo nie trzeba! Nigdy nie przeładowuję, bo nie potrzebuję!
Tylko mamy sinki, ko korzysta ten, tylko mamy sinki zmieniają magazinki, tak?
Juuu! Tak. <laughs>
No i co, widzowie, wygraliśmy! Z czterech trzy wygrane, więc jesteśmy zarąbistym teamikiem.
Dokładnie.
No, a teraz będę kończył, bo to był laścik i oczywiście widzowie, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subika, komentarza, czy wam się odcinek podobał.
Tak.
Pamiętajcie o wbijaniu na kanał Nubka, na którym też są akcje ze mną i nie tylko.
Uuu.
No i co?
Są akcje z tobą?
No są akcje ze mną. A Gracie to to, co, co to, to, to.
Wow. Wow.
No i co? Do zobaczenia, do widzenia i do następnego odcinka.
Pa, pa.
Bajo!